Często słyszę jako terapeuta, że aktywność fizyczna to dla kogoś najlepszy sposób na walkę ze stresem. Oczywiście, sam uwielbiam ruch i aktywność fizyczną. Nie wyobrażam sobie bez niej życia. Po prostu jestem uzależniony. I rzeczywiście ruch ma niesamowity wpływ na nasze zdrowie. Poprawia nastrój, zwiększa poziom endorfin, wielu innych neuroprzekaźników, e, promuje produkcję i działanie B D N F, nawet pomaga zapomnieć o problemach na chwilę, od których się odrywam. Ale jeżeli Twój poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, jest przewlekle podwyższony, trening fizyczny może nie być rozwiązany, a wręcz może nawet pogorszyć sytuację. Dlaczego? Dlatego, że intensywne ćwiczenia to także stres dla Twojego organizmu. Twój układ nerwowy nie rozróżnia tego, czy biegasz dla przyjemności, czy uciekasz przed zagrożeniem, jeżeli masz wysoko kortyzol. Kortyzol dalej wzrasta. Jeżeli już jesteś w chronicznym stresie, dodatkowe obciążenie może przeciążyć Twój układ hormonalny. Dlatego medytacja, ćwiczenia oddechowe, czy nawet krótka praktyka uważności są kluczowe. Działają one inaczej niż aktywność fizyczna. Uspokajają Twój układ nerwowy, obniżają poziom kortyzolu, pomagają naprawdę przetworzyć stres, zamiast tylko od niego uciekać. Pamiętaj, że ruch i medytacja nie wykluczają się nawzajem, wręcz przeciwnie. To idealne uzupełnienie. Ale jeżeli czujesz, że stres Ciebie przytłacza, zacznij od chwili spokoju dla siebie. Oddech i medytacja to Twoi sprzymierzeńcy. Dopiero potem dodawaj aktywność fizyczną w umiarkowanej dawce. Dzięki temu Twój organizm odzyska równowagę, a Ty, uwaga, kontrolę nad stresem. Dlatego zacznij od spowolnienia tempa. Najpierw oddechu, potem życia i treningów. Wpleć prosty trening oddechowy kilka, kilkanaście razy w ciągu dnia. Wrzuć medytację. Jeżeli nie możesz siedzieć trzydzieści minut, zrób dwa razy po osiem, dwa razy po siedem czy dwa razy po dziesięć minut w oderwaniu e, od e, tego, co robisz, tak? Ten czas przejściowy, kiedy na coś czekasz, robisz sobie przerwę i tak upłynie. Może upłynąć zupełnie inaczej, minimalizując ten poziom stresu. Jestem ciekaw, czy Tobie kiedyś wysiłek fizyczny zaszkodził w nadmiarze i w warunkach nazbyt dużego, przewlekłego stresu. Mam nadzieję, że nie, ale być może masz inne doświadczenia, takie, jakie ja oczywiście kiedyś zdobyłem tą trudniejszą drogą. Najlepszego, trzymaj się, cześć.